Proszę bardzo.
No właśnie akurat pan redaktor uprzedził też moje pytanie poniekąd z tym Nordstream dwa. Zastanawia mnie, jak, jak żywą ciągle w różnych opcjach politycznych jest przestarzała, przegrana już z dawien dawna koncepcja Giedroycia o bezinteresownej, bezstronnej miłości do Ukrainy. A propos Nordstream dwa, nie dalej jak dwa bodajże dni temu widziałem polskiego polityka, który lał krokodyle łzy, że Ukraina nie będzie mieć gazu, a nie będzie mieć ropy i, i ten człowiek po prostu, ja nie wiedziałem, czy to jest polskojęzyczny przedstawiciel jakiegoś rządu ukraińskiego, no przecież to jest coś nieprawdopodobnego.
Niektórzy tacy są. Niektórzy tacy są. Ja na przykład pana Pawła Kowala podejrzewam, że on jest ukraińskim agentem po prostu.
On jest Ukraińcem, o czym nas tu przekonał kapitan Stanisław Jastrzębski.
Znaczy, więc nawet jakby nie był Ukraińcem, to, to podejrzewam go, że jest ukraińskim agentem, jak najbardziej.
Udowodnił.
To po tym, co on mówi, po co on wyprawia, to, to jest ewidentne. Ale, ale, yy, no, z Ukrainą, yy, znaczy z, no, z Ukrainą jest rzecz taka. To jest, jak mówiłem, do ostatniego Ukraińca tam Stany Zjednoczone będą się z Putinem zmagać. Oczywiście Polska ma tam do odegrania jakąś rolę, jakieś zadania ma do wykonania, czy w ramach NATO, czy w ramach tam jak, jakichś amerykańskich próśb. Więc pamiętam, my to, na, to co my robimy, to jest właśnie obowiązki dywersanta takiego. My się zachowujemy jak dywersant. No to mówię, dobrze, jak już taki rozkaz jest, to tylko nie za darmo, na miłość boską, tak. To na tym to polega. Jak Hitler namawiał generała Franco, żeby przystąpił do wojny po stronie Niemiec, to generał Franco nie odmówił mu wprost, tylko mówi tak, no my niedawno żeśmy tu się uporali z tą wojną domową, to jesteśmy tacy tutaj wycieńczeni i tak dalej. Jakby Niemcy nam dostarczyły tam węgiel, benzynę, broni, samolotów tyle i takie te dostawy, że to Hitler po prostu powiedział, że wolałby sobie trzy zęby wyrwać, niż jeszcze raz taką rozmowę odbyć. No <laughs> więc o tak to się robi. No, wtedy się można targować, można negocjować, prawda, czy no nie tyle, ale to, to tam powiedzmy nie cztery miliardy, ale trzy miliardy. No to tak, bo dobrze jest mieć sojusznika. Jak się go ma, zwłaszcza takiego, to, to trzeba go szanować. Ale muskuły trzeba prężyć własne i trzeba by, Polska powinna umieć wykorzystać swoją obecność w NATO żeby zbudować siłę własną. Muskuły trzeba prężyć własne, bo jak się, czym się kończy prężenie cudzych muskułów, to myśmy się dowiedzieli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I z takich lekcji powinniśmy wyciągać wnioski po prostu. Tyle tylko, że to pod egidą jakiejś bardziej giętkiej siły politycznej. A co nasi przywódcy robią? No teraz wczoraj pan Mularczyk y, oznajmił całej Polsce, całemu światu właściwie, że tam, nie wiem, osiemset miliardów dolarów od Niemiec będzie chciał reparacji. No to ja jak słyszę takie rzeczy, to mi się przypomina taka anegdotka, jak polska delegacja przyjechała do Stalina z propozycją, żeby nam oddał Polsce Lwów i Kijów. No i Stalin się zafrasował i powiedział tak, słuchajcie, Lwów to my nie mamy, ale Kijów możecie dostać ile tylko chcecie. Otóż to jest moim zdaniem ta cała chucpa z reparacjami wobec Niemiec. Jeszcze najgorsze jest to, ale to zaraz do tego dojdziemy, to jest takie na wypadek, jak się wypali paliwo smoleńskie, ono już się dopala, już tam zaczyna kopcić trochę, więc to już sam pan naczelnik państwa już zrozumiał, że to trzeba kończyć tę zabawę. Ale no czym trzeba coś nowego wymyślić, żeby rozhuśtywać emocjonalnie opinię publiczną. No i to reparacje od Niemiec to znakomity pomysł, do roz... ale tylko do rozhuśtywania emocjonalnego wyznawców prezesa Kaczyńskiego, bo do niczego innego to się nie nadaje. Bo tu stanowi, znaczy jaka jest historia, żebyśmy tu, bo ja to już jestem i agentem Putina, i niemieckim, i kim chcę. Jak mi to mówią, to ja mówię, szkoda, że to nieprawda. Szkoda, że to nieprawda. Jakbym był naprawdę agentem, no to trochę lepiej bym tu sytuował, bo socjalnie stał, prawda, pod <laughs> tym kątem. A to szkoda, że to nieprawda. To nawiasem mówiąc, panu premierowi Morawieckiemu tak radziłem, że zamiast się wdawać w Monachium w tę upokarzającą i niemądrą licytację, kto tam był większą ofiarą, a kto tam tego lepszy, a kto gorszy, to jak mu ten dziennikarz tam powiedział, że tam matka jego i tak dalej, to ja bym na miejscu premiera Morawieckiego powiedział, proszę pana, bardzo ważna to jest sprawa, którą tu pan poruszył. Polski rząd z całą pewnością, zapewniam pana, że polski rząd dołoży wszelkich starań, żeby to zbadać. Zaczniemy od tego, czy w ogóle miał pan matkę. Jak się okaże, że pan miał, no to wtedy da, dalej, dalsze sprawy tam wyjaśnimy, aż do samego końca.
A jakby tam jeszcze mu pyskował, to no, może premier tak daleko nie powinien się posuwać, ale ja tak w Radio Wnet sobie pozwoliłem, że powiedziałbym na miejscu pana premiera, że tam Polska tutaj odpowiedzialność za Holokaust i tak dalej, że Polacy mordowali Żydów, to bym powiedział, może szkoda, że to nieprawda. Nie zmuszajcie nas, żebyśmy zaczęli tego żałować. Tak, nie zmuszajcie nas. Bo ja, co to będzie, jak my zaczniemy żałować tego? Lepiej nie przeciągajcie struny. Rzeczywiście czasami się to zdarza stronie żydowskiej. Bo teraz niedawno się tak zdarzyło, że jak tylko prezydent Trump przeniósł ambasadę z Tel Awiwu do Jerozolimy, to natychmiast Kneset rozpoczął pracę nad ustawą, która zmierzała do opodatkowania kościołów chrześcijańskich na terenie Jerozolimy. I to wysokim podatkiem od nieruchomości. Na przykład Bazylika Grobu Świętego miała być opodatkowana, jeśli dobrze, jakieś około stu tysięcy dolarów, więc to naprawdę zaporowy podatek. A jeśli by powstały zaległości podatkowe, że wtedy rząd mógłby to przejmować na własność te kościoły. Jakby tak dalej poszło, przy takim zaporowym podatku, to po prostu w Jerozolimie by nie, już nie było żadnego kościoła, kościoła chrześcijańskiego. Prawda? Tak. Proszę?
Może informacja dla nas, jak mamy obłożyć podatkiem synagogi?
Tak. Nie, ja uważam, że nie powinniśmy tak postępować. Zwracam uwagę, że nawet za panowania tureckiego w Palestynie nie było opodatkowane kościoły. Nie było. Sułtan ustanawiał tam firmamy, że kiedy w jakich tam ma poszczególne wyznania chrześcijańskie mają tam kult odprawować, nawet takie szczegółowe, że tam gdzie lampa ma wisieć taka, gdzie taka, to bardzo, to, bo to inaczej to się bili tam. Więc i co, jak zareagowali przedstawiciele na wiadomość o tej, jak to nazwali, rasistowskich i dyskryminacyjnych przepisów, przedstawiciele wszystkich wyznań chrześcijańskich tam w Jerozolimie. Zamknęli aż do odwołania Bazylikę Grobu Świętego. Byłem akurat w Brukseli, jak to się stało, i w telewizji belgijskiej aż huczało od tego. To była wiodąca wiadomość. Tam nie tylko, że podali wiadomość, ale zaraz komentarze, dyskusje. No to... A podobno u nas była cisza. Co znaczy, ale to takie tamtego. Tak.
To pokazuje, jakie jest, mamy dziennikarstwo. I co się stało, kiedy, kiedy, tak, kiedy, kiedy taki rezonans na świecie, ta decyzja o zamknięciu Bazyliki Grobu Świętego wywołała, bo to nie tylko katolicy, ale to prawosławni, protestanci, no wszyscy.
Drugi Warszawa, żeby broń Boże przeciw Żydom. Żydach dobrze, a tak.
No to Kneset wstrzymał pracę nad tą ustawą. Zorientowali się, że, mówię, są wpływowi, ale nie wszechmogący. I to jest dobra wiadomość. Tak, więc trzeba, trzeba po prostu, jeszcze raz mówię, siłą przyrody, siłą natury, tam kosmicznym siłom nie jesteśmy w stanie się przeciwstawić, ale tym działaniom, które są skut-, znaczy następstwem ludzkich, ludzkiej aktywności, to jesteśmy, my też jesteśmy ludźmi i też jakąś tam czasami, no nie. Natomiast te reparacje niemieckie jeszcze dokończę. Otóż konferencja w Poczdamie, bo konferencja w Poczdamie, bo państwo niemieckie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostało zlikwidowane, były strefy okupacyjne, nie było żadnego rządu, nie było żadnego państwa, nic. Więc wszystko załatwiła, decyzję podejmowała konferencja w Poczdamie, trzy mocarstwa, Stany Zjednoczone, Związek Sowiecki i Wielka Brytania. I sprawę reparacji uregulowała konferencja w Poczdamie, przyznała Polsce reparacje, ale w puli sowieckiej. A Sowieci, jak to Sowieci, dzielili się z nami po bratersku. Po bratersku, żądając w dodatku, w zamian za to, że się będą dzielić tymi reparacjami po bratersku, wybierania górnośląskiego węgla za darmo. I ta sytuacja, bo węgiel wybierali naprawdę, a z tych reparacji Polska właśnie nic nie miała. I ta sytuacja była nieznośna nawet dla tamtego rządu, jaki był. I w pięćdziesiątym trzecim roku, jak Stalin umarł, to oni nawet się odważyli, że to dobra, to my się zrzekniemy tych reparacji, ale wy już nie wybierajcie tego węgla górnośląskiego. I Ruscy to obiecali, ale dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku przestali. Do pięćdziesiątego szóstego roku wybierali. To państwo lepiej wiecie ode mnie. I na tym stanęło. I stanowisko rządu niemieckiego, które przypomniał, jak był minister Czaputowicz w Berlinie, to minister Czaputowicz przecież powiedział, że sprawa reparacji nie jest w ogóle żadnym problemem, nie stoi tutaj na agendzie. Ani nawet minister Waszczykowski, ani Beata Szydło nawet się nie zająknęli o tym, bo stanowisko rządu niemieckiego jest znane. Niemcy powiadają tak: my żeśmy reparacje wypłacili zgodnie z dyspozycją konferencji w Poczdamie, a, nasz, a wasze rozliczenia z Sowietami nas nie obchodzą. I takie jest stanowisko. I teraz pytanie, w jaki sposób Polska, która siedzi u Niemców w kieszeni, liczy na subwencje z Unii Europejskiej, czyli siedzi u Niemców w kieszeni, w jaki sposób Polska zamierza zmusić Niemcy, żeby zrobiły to, czego nie będą chciały zrobić? Nie wiem. Jak, jak ktoś wie coś takiego, to ja chętnie posłucham. Bo na razie pan poseł Mularczyk, który to rozkręca, ja się domyślam, dlaczego on to robi. Rozkręca tę histerię wokół tego. Teraz wymyślił właśnie te prawie dziewięćset miliardów tam dolarów chyba. Nie wiem, no to pewnie tyle tam, oj, więcej można, to dlaczego nie tam osiem tysięcy, osiem bilionów dolarów, ja bym sobie nie żałował, prawda? Tyle, tak samo dostanę osiemset, jak i osiem bilionów, prawda? Więc to, więc pan poseł Mularczyk, kiedy w ogóle, bo to kiedy się narodziła, narodził się ten pomysł? Na mitingu Prawa i Sprawiedliwości latem ubiegłego roku w Piotrkowie Trybunalskim. To, to pan prezes Kaczyński wpadł na taki pomysł, że teraz to będziemy dążyć do uzyskania reparacji od Niemiec. Jeszcze, jeszcze takie pomysły się, na taki pomysł wpadł, to już jest, dlatego powiedziałem, że jest niebezpieczny się robi dla Polski ten człowiek, bo wpadł na pomysł, że jak Żydzi się od nas domagają tych, realizacji tych roszczeń, to my powiemy tak, dobrze, to my to wam wypłacimy, ale jak nam Niemcy zapłacą reparacje. Otóż to jest szalenie niebezpieczne dla Polski, dlatego że Żydzi wtedy uzyskaliby to, na czym im najbardziej zależy, to znaczy uznanie swoich roszczeń przez Polskę, przez polskie władze. My od Niemiec prawdopodobnie nic nie uzyskamy, natomiast jak Polska by uznała w tej formie zasadność żydowskich roszczeń, to już oni nas tutaj wyszlamują bez litości. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, to chciałbym powiedzieć tak. W lat, w sześćdziesiątym pierwszym roku rząd polski zawarł tak zwane umowy indemnizacyjne z rozmaitymi krajami, między innymi ze Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone udzieliły Polsce wtedy dwóch pożyczek zbożowych, ale Polska nie zużyła wszystkich tych, całego tego limitu kredytowego na zakup zboża amerykańskiego, tylko część tych pieniędzy, to znaczy dokładnie około czterdziestu milionów dolarów, przeznaczyła, przekaza, przekazała rządowi Stanom, Stanów Zjednoczonych jako odszkodowanie za mienie znacjonalizowane po wojnie. I w ten sposób stan, rząd amerykański przejął te zobowiązania, także środowiska żydowskie, organizacje żydowskie początkowo zaprzeczały istnieniu tych umów indemnizacyjnych, ale myśmy je odnaleźli i nawet opublikowali. Ja też na swojej stronie internetowej opublikowałem tę umowę z, Amery- z Ameryką. No to, że właściwie te roszczenia powinny być kierowane pod adresem rządu amerykańskiego, ale strona żydowska podniosła zarzut następujący, że owszem tak, ale to dotyczy tylko tych osób, które w momencie nacjonalizacji mienia miały obywatelstwo amerykańskie, w momencie przejęcia tego mienia miały obywatelstwo amerykańskie, podczas kiedy no, większość Żydów, którzy zginęli w czasie wojny, obywatelstwa amerykańskiego nie miała, to byli obywatele polscy albo innych krajów europejskich. I druga kwestia to, to, jest, to, jest, to są ludzie, którzy, tak jak pan tu wspomniał, próbują odzyskać mienie po swoich spadkodawcach. I uzyskują, i odzyskują. Bardzo dobrym przykładem jest przypadek Rona Bahamuta, który na, w trybie normalnego postępowania o stwierdzenie nabycia spadku odzyskał tytuł własności domu w Wadowicach, w którym urodził się Jan Paweł drugi. I sąd, znaczy uzyskał tytuł własności. Kiedy już odzyskał ten tytuł własności, sprzedał ten dom Ryszardowi Krause, który z kolei podarował ten dom archidiecezji krakowskiej i tam jest teraz Muzeum Jana Pawła. Więc po, mówię o tym przypadku jako ilustracji tego, że jeżeli ktoś dysponuje uprawnieniami ważnymi w świetle prawa polskiego, to nie trzeba żadnych dodatkowych tutaj czynności ze strony polskiego rządu. Normal, w drodze normalnego postępowania sądowego może ten tytuł własności odzyskać i tu nie ma żadnego problemu. Problem dotyczy tak zwanego mienia bezspadkowego. I to trzeba wyraźnie podkreślić. W przypadku mienia bezspadkowego nie ma, nie istnieje żaden tytuł prawny, żeby to mienie przekazać albo jakimś organizacjom żydowskim, albo Izraelowi, no bo Zgodnie z prawem polskim, w ogóle według prawa rzymskiego, według zasad prawa rzymskiego, no to, o którym, o którym dzisiaj była mowa nawet w tym liście pasterskim, że z chwilą, że tak powiem, chrztu Polski to zasady prawa rzymskiego zostały w Polsce wprowadzone. Otóż w myśl zasad prawa rzymskiego, jeżeli umrze bezpotomnie i bez testamentu, nie pozostawi testamentu jakiś człowiek, no to majątek po nim dziedziczy jako ostatni uprawniony, dziedziczy państwo, którego on był obywatelem. Tymczasem Izrael nie ma żadnego, w świetle tego, tej zasady, Izrael nie ma żadnego tytułu do ubiegania się o majątki pozostawione przez tych ludzi zamordowanych na terenie Polski, bo większość z nich bywa, była obywatelami polskimi, żaden z nich nie był obywatelem Izraela, ponieważ to państwo jeszcze nie istniało wtedy. Więc nie ma żadnego tytułu prawnego, podobnie jak te organizacje przemysłu Holokaustu. Naciski na władze polskie idą w tym kierunku, żeby polskie władze stworzyły taki tytuł prawny. Stworzyły, bo go nie ma. Chodzi o to, żeby wydały specjalną ustawę, na podstawie której tamci zyskaliby jakieś pozory legalności. No i władze polskie się trochę tego boją. No bo to oznacza, to oznacza zgodę na rabunek obywateli polskich. I to jeszcze w dodatku pod uzasadnieniem no, makabrycznym, że polscy podatnicy mają odpowiadać materialnie za niemieckie zbrodnie.